A gdzie pani była? A i tu i tam. Zakupy, zakupy, zakupy. Jest pani spóźniona? Spóźniona? Spóźniona. Spóźniona. Niegrzeczny. Nic mi nie powiedziałeś. O, o, o czym? Macie nowe fartuchy. Prawda, że śliczne. Poszedłem do mojego krawca i mówię mu tak. Panie Czesiu, niech mi pan użyje coś. Oszołomiającego. No i są. Cudowne. Prawda? A jak pasują do tapet. No to tak śmiedzi. O, to Tonia coś gotuje. Na z gości. Co gotujesz, Toniu? Gulasz. Czyste szaleństwo. I dodaje dużo kminku. A na końcu śmietane. Sos. No mówię pani, po prostu od tej śmietany to Sos robi się wtedy taki gęsty. Mile zaskoczona na... Chcę, żebyście Państwo teraz głosowali. Chcę, żebyście nam powiedzieli, kto według Was jest mordercą Izabeli Czerny. Czy jest to pan Antoni Grzybiński? Nie! Nie. Chwileczkę Cisza, chwileczkę. Będziemy głosować. Nie Za chwileczkę jeszcze. Pan Edward Wurcel, pani Zomek jest wykluczona z podejrzeń, czy pani Markowska? Proszę, Michał, e, może ty policzysz tę stronę sali, ja tę, dobrze? A ta, ta pani? <głos》> To dla Ciebie czy dla mnie? Może być dla Ciebie. To może po połowie.